W tłumie świateł, gdzie marzenia tańczą, serce bije mocniej w rytm życia szansą. Zatraceni w chwilach, jak snach bez końca, ukryty groove nas prowadzi do słońca. Czuję ten dreszcz, gdy spojrzenia się krzyżują, słowa niesione przez wiatr nasze dusze poruszają. Z każdym krokiem bliżej do tego magicznego miejsca, gdzie ukryty groove sprawia, że czas przestaje istnieć. Tańczmy razem w blasku nocy, niech muzyka mówi to, co czujemy. Ukryty groove porywa serca lśniące, w rytmie miłości nigdy nie zgubimy siebie. Każda nuta to wspomnienie z dawnych lat, jak echo przygód wyciąga nas z szarości dnia. Uczucia wirują jak liście na wietrze, w tym ukrytym groovie odnajduję siebie. Czuję ten dreszcz, spojrzenia się krzyżują, słowa niesione przez wiatr nasze dusze poruszają. Z każdym krokiem bliżej do tego magicznego miejsca, gdzie ukryty groove sprawia, że czas przestaje istnieć. Tańczmy razem w blasku nocy, niech muzyka mówi to, co czujemy. Ukryty groove porywa serca lśniące, w rytmie miłości nigdy nie zgubimy siebie. Kiedy światła gasną i wszyscy odchodzą dalej, nasza melodia zostaje, ona wie lepiej niż my. Przez burze i smutki wciąż mamy ten skarb. Ukryty groove pod stopami rozświetla nam szlak. Tańczmy razem w blasku nocy, niech muzyka mówi to, co czujemy, co czujemy. Ukryty groove porywa serca lśniące, w rytmie miłości nigdy nie zgubimy siebie.
Nikt z nas nie swoje tajemnice głęboko chowane, ale tylko my znamy ten ukryty taniec bez strachu. Otwórz oczy.
Każda nuta to wspomnienie z dawnych lat, jak echo przygód wyciąga nas z szarości dnia. Uczucia wirują jak liście na wietrze, w tym ukrytym groovie odnajduję siebie. Czuję ten dreszcz, spojrzenia się krzyżują, słowa niesione przez wiatr nasze dusze poruszają. Z każdym krokiem bliżej do tego magicznego miejsca, gdzie ukryty groove sprawia, że czas przestaje istnieć. Kiedy światła gasną i wszyscy odchodzą dalej, nasza melodia zostaje, ona wie lepiej niż my. Przez burze i smutki wciąż mamy ten skarb. Ukryty groove i odnajduje siebie. Kiedy światła gasną i wszyscy odcho Kiedy światła gasną i wszyscy odchodzą dalej, nasza melodia zostaje, ona wie lepiej niż my. Przez burze i smutki wciąż mamy ten skarb. Ukryty groove pod stopami rozświetla nam szlak.
<laughs> Wszyscy mają swoje tajemnice głęboko schowane, ale tylko my znamy ten ukryty taniec bez strachu. Otwórz oczy.